Witam wszystkich. Nauczanie to mentorka jest zadanie. Ugruntować, zabrać stres, no i kupić jakiś dres. Suzuki Swift 1.2 Dual Jet Hybrid. Dowiecie się o tych samochodach wszystkiego. Zapraszam. Otwieram pokrywę komory silnika, ręką przesuwam tu. Zabezpieczam wspornikiem. Ukryty zbiornik płynu do spryskiwaczy. Otwieram paczek, widzę lustro wody, to mówię, że jest. Jak nie ma, to najbliższej stacji benzynowej uzupełniam lub jeszcze wcześniej sprawdzam tutaj, czy leci. Wlew oleju, wskaźnik poziomu oleju. Wskaźnik poziomu oleju sprawdzam. Wyciągamy po dłuższym postoju pojazdu między minimum a maksimum na środku jest. Wkładamy, przytrzymujemy, dociskamy. Zbiornik płynu hamulcowego między minimum a maksimum na środku jest lub między minimum a Vmax na środku jest. Zbiornik płynu chłodniczego między minimum a maksimum na środku jest, znajduje się tutaj. Do tego dochodzi krótki sygnał dźwiękowy. Zamykamy pokrywę komory silnika. Lekko ruszamy ręką, zabezpieczamy, przytrzymujemy. Gdzie się znajduje bateria hybrydowa w samochodzie Suzuki Swift 1.2 Dual Jet Hybrid? Znajduje się tu pod fotelem kierowcy. Pamiętajcie, oglądajcie swą technikę, doszkalajcie!